Przyszła do nas paczka. Jak widzieliście, kupiliśmy namiot, a teraz do tego namiotu jakieś ogrzewanie, bo noce jeszcze zimne, a może za niedługo się wybierzemy gdzieś na jakiś wypad, poza majówką, może wcześniej też. Więc przyszła paczka. Zobaczymy, co to przyszło. Znaczy, teoretycznie wiem, co tu jest, ale nie wiem, czy na pewno jest to, co bym chciał. Tak. No, dobra. Mamy. Pyk. Okej. Kolejka. Dobra. Jest. Cancel Heizung. Seven Oaks. Heizung. <laughs> Dobra, otworzymy go. Jeszcze do niego zamówiliśmy sobie pokrowiec, ale już dostaliśmy informację, że czy mogę poczekać do przyszłego roku, <laughs> bo nie mają na stanie. Więc żeby się nie okazało, że się zepsuje, zanim torba przyjdzie. Nie? Dobra. Mamy w zestawie, o, mamy rączkę, mamy reduktor i węża. Tak. I mamy Heizunga. Tak wygląda. Malutki ten Heizung. Elegancko. Tutaj jest na szybko złączkę. Jakiś mały reduktor tu jest. Ciekawe, do jakiej to butli. No i tutaj rączka przychodzi do noszenia. I bateria do zapalnika. Tu zapalnik na baterię będzie. Gdzie tą baterię się tu wrzuca? Ktoś wie? Pewnie w instrukcji obsługi jest. Ma tutaj grzanie na 1, 2, 3 poziomy grzania. Raz, dwa, trzy. Tu ma zapalnik, żeby go odpalać. I tutaj chyba się baterię wkłada. Tak właśnie myślałem. I ta bateria idzie tutaj.
Tu coś jeszcze jest. O. To są uchwyty, żeby sobie do ściany go przykręcić. Jakby ktoś go chciał gdzieś w jakimś pomieszczeniu takim, wiecie. No, tylko tutaj. Tu muszę się teraz dowiedzieć. Ciężki.
No bardzo.
Porysuję. To znaczy waży ze... Ile waży?
Z kilo.
Nie, kilo może nie. Będzie akcja odpalania. Tak. Pyk, szybka złączka. Tak. Teraz jest na jedynce. Widać płomień tam. Ciepło 26 już. 35. Elegancko.
To są nóżki do stania.
Dokręciliśmy nóżki i rączkę, żeby go do transportu. Teraz jest chodzi na jedynce, na dwójeczce i na trójeczce. No i
No.
elegancie. No i dobrze.